Dobry, proszę Państwa, dzisiaj zupa taka o, zielona. Jest tu brokułek, jakieś mięsko. Takie marcheweczka tu jest. Jest, właśnie będziemy próbować, więc chwilę poczekać, proszę. Jest dobra, taka cieplutka, fajnie podgrzałem. Z mięska jeszcze spróbuję. Wspaniały smak. No jest dobra, nie mogę powiedzieć, że nie. Proszę Państwa, polecam. I znowu dziękuję producentom tej zupy. No, dziękuję bardzo, że dostałem tą zupę. No i w ogóle to pozdrawiam wszystkich, siedźcie w domach. No i cześć, popachajcia. Pozdrawiam.